Widzowie, to już jest drugi odcinek z Nowego Miasta i stawiam kopalnię, o. I widzowie, jak ostatnio mówiłem, naprawiłem tą kanalizę, usunąłem. I teraz widzą, u, ale mi pieniądze widzowie spadają, ale już niedługo ten problem zażegnam. Widzicie, e, oni tu już mają połączenie wody, mają te i mają prąd. No i głównie wszystko o- ogarnięte, tylko ciepłownia jeszcze mi nie działa, bo jeszcze nie mamy węgla. Tutaj, ech, no bo jeszcze w ogóle widzowie nie mam autobusu, więc możemy by teraz zrobić. A to, e, przystanek. Nie, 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 to nie był przystanek. O, w ogóle jakiś sklep możemy im stawić. To chyba jest sklep, nie jestem pewien, ale to tak. Dobra, no to teraz... E, zajezdnia i trzeba im zajezdnię jakąś postawić. Im zajezdnię stawimy. Od razu będą mieli przepalenie.